Wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za ich przygotowanie zaświadczam, że uznano ich za godnych święceń.
Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tych naszych braci do stanu prezbiteratu. Musicie wobec ludu wyrazić wolę ich przyjęcia. Dlatego pytam każdego z was, czy chcesz wiernie pełnić urząd posługiwania kapłańskiego w stopniu prezbitera jako gorliwy współpracownik biskupów?
W kierowaniu ludem Bożym pod przewodnictwem Ducha Świętego? Czy chcesz pilnie i mądrze pełnić posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy katolickiej wiary? Czy na chwałę Boga i dla uświęcenia chrześcijańskiego ludu chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa, a zwłaszcza eucharystyczną ofiarę i sakrament pokuty zgodnie z tradycją Kościoła? Czy chcesz razem z nami wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modląc się nieustannie według nakazu Chrystusa? Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, Najwyższym Kapłanem, który samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi? Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy przyrzekasz biskupowi diecezjalnemu i swemu prawnie ustanowionemu przełożonemu cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w tobie, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Za chwilę we wspólnym śpiewie litanii będziemy prosić o łaskę Bożą dla naszych braci. W tym czasie kandydaci do święceń modlą się leżąc krzyżem. Jest to znak pokory i uniżenia się przed świętym Bogiem, dawcą każdego.
Bądź z nami, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, który stwarzasz godność ludzi i hojnie rozdzielasz im dary łaski, zapewniasz rozwój wszystkim stworzeniom i podtrzymujesz je swoją mocą. Ty dla kształtowania kapłańskiego ludu ustanawiasz w nim różne stopnie sług Twojego Syna Jezusa Chrystusa, napełnionych mocą Ducha Świętego.
Już w czasach Starego Przymierza rozwinęły się posługi ustanowione dla sprawowania świętych obrzędów, bo kiedy wybrałeś Mojżesza i Aarona, aby uświęcali lud i nim kierowali, ustanowiłeś im do pomocy mężów niższych stopniem i godnością. Ty na pustyni udzieliłeś bogactwa ducha Mojżesza siedemdziesięciu roztropnym mężom, aby dzięki ich pomocy mógł on łatwiej kierować Twoim ludem. Podobnie na synów Aarona przelałeś obfitą łaskę daną ich ojcu, aby zgodnie z prawem wystarczyło kapłanów do składania w przymie przybytku ofiar, które były cieniem duchów przyszłych. Ojcze Święty, w czasach ostatecznych posłałeś na świat swojego Syna, Jezusa Chrystusa, zwiastuna Twojej woli i naszego najwyższego kapłana. On to przez Ducha Świętego samego siebie złożył nieskalaną ofiarę i powołał do udziału w swoim posłannictwie uświęconych w prawdzie apostołów. Ty sam dodałeś im współpracowników, aby na całym świecie głosili i pełnili dzieło zbawienia. Prosimy Cię, Panie, daj także nam słabym takich pomocników, których potrzebujemy do wypełniania kapłańskiej posługi przekazanej nam przez apostołów. Prosimy Cię, Ojcze Wszechmogący, daj tym swoim sługom godność prezbiteratu, odnów ich sercach ducha świętości, niewiernie pełnią przyjęty od Ciebie w porze urząd posługiwania kapłańskiego drugiego stopnia i przykładem swojego życia pociąganiu innych do poprawy obyczajów. Niech będą godnymi współpracownikami biskupów, aby przez ich przechowania
Diakoni żarski nowo wyświęceni podejdą do księdza biskupa, który naznaczy ich ręce krzyżmem świętym, olejem używanym przy udzielaniu sakramentów, chrztu, bierzmowania oraz sakramentu kapłaństwa. Olej krzyżma jest znakiem namaszczenia Duchem Świętym oraz szczególnego udziału w godności i misji Chrystusa jako kapłana, proroka i króla.
Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiary. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiary. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, aby uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiary. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę.
Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiary. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiary.
Przewodniczący liturgii ksiądz biskup przekaże teraz wyświęconym na kapłanów braciom dar ofiarny.
Przyjmij dar ludu świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić. Naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą. Przyjmij dar ludu świętego, którego mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić, naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą. Kielich, kielich do tyłu. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być ofiarowane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić, naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Pokój z Tobą. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być.
Ojcze, powołałeś nas do wielkiej rodziny franciszkańskiej. To jeden z dla najlepszych darów, jakie myśmy otrzymali z Twojej wielkiej łaski. Chcemy Ci dziękować za ten dar. Chcemy Cię uwielbiać w posłudze naszych prowincjałów. Dziękujemy Ci, Panie, także za, za posługę ich rad prowincjalnych. Ojcze, dziękujemy Ci, że pomagali nam rozeznawać w Twojej miłości, w świetle Ducha Świętego drogę naszego powołania. Mimo że czasem trzeba było czekać, mimo że czasem trzeba było dojrzeć. Ojcze, błogosław im, prowadź ich. Chcemy Cię prosić o dary Ducha Świętego właśnie dla nich, aby poprzez śmiałe i odważne decyzje, które będą podejmowali w Twoje imię, z Twojego natchnienia, aby te decyzje powodowały rozkwit naszego zakonu, aby była wiosna Twoja, Panie. Amen.